Tutaj muszę podbiec. O nie, jesteśmy na spawnie, Ola.
Dzisiaj sobie pogramy znowu w Robloxa, znowu w te Adopt Me.
<laughs> Ale go wyrolowaliśmy, kurde, dobra.
Easy!
Idź lewo, ja prawo.
Za tobą, za tobą idzie.
Dobra, ja się poświęcę, Ola.
Okej, dobra, dobra.
Po to, żebyś ty mogła żyć dalej.
Dobra.
Dobra. Czy ty umarłeś?
B. Nie. Tak.
Ogólnie jak ktoś słyszy te
Tak.
Mam ser!
Nie.
krzyki, to to jest w
Mam ser!
Daj mu ser.
telewizorze.
Moje, Oliwia!
Daj mu ser.
Tuje mi się.
Tylko daj mu ten ser.
Dałam ser, dałam ser.
A oni siedzą przy serze, kurde.
I za to też przepraszam, bo tutaj ktoś, jakiś
Oni są... O kurde, Ola, ja widzę wszystko bez tego. Bez tych ciemnych tekstur. Ja widzę wszystko miasto.
Ale ja dałam im ten ser.
nieproszony gość przyszedł,
Ty jesteś nieproszonym
Wiem, wiem.
Co ja dalej mam robić?
gościem.
Tu?
który ma nick Nikola.
Ja też nie wiem, to jest ten problem.
Musisz robić inne zagadki. Goni cię ten. O!
Nie, kogoś tam jeszcze goni.
Znalazł kogoś innego, tak, tak. Ale on też poszedł za tobą. Nie wiem, czy cię nie widział, Ola, chowałem za rogiem.
Ale to się ładuje.
Nie widział, nie widział cię. Możesz robić, możesz robić to, możesz to robić.
Ile ja mam tych gwiazd?
Pobiegł za kolejnym.
Dobra, to było easy.
Jeszcze 10 i będę miał coś
Ale żeś go ograła, kurde.
tego drona, czy co to tam jest.
Easy. Klikaj, Ola! Klikaj!
Klika, ile masz sił w paluszkach?
Po prostu boję się, że mi zaraz wyjdzie tutaj gdzieś z boku. <laughs> Mam nadzieję, że...
Kliku, kliku.
Może muszę jakiegoś killera sobie postawić, bo to będzie...
Kliku. I poczekaj, tego ostatniego zostaw. Jak będzie 30 sekund, to go skończy i od razu się skończy mecz.
O!
To jest big brain. On go zaraz dostanie, więc się nie martw.
Dobra,
Tego jednego.
jak widać mam tego Scooby-Doo, który jest w ogóle, co?
O! O kurde, ale odkryłaś sekreta.
Nieważne.
Nie znajdzie mnie.
No to cię nie znajdzie. Ola, 36, 35, 34, 33, 32, 31 i kończysz to.
Dali, ładuj mnie się.
Nice! <laughs> Nice!
Trzeba się tam przeteleportować.
Ale żeś to zrobił, a jeszcze tamtego zabił.
<laughs> To było fajne, to było...
Co się stało? Zbagowałem się. Proszę mnie tutaj.
No to właśnie.
Co jest?
Chciałam, gdy się pakowałaś. Chciałaś telefonie, jak tylko siedziałaś na
Fajna nazwa. Nieważne.
Patrz na mojego lisa. Ma ogon w ziemi.
Łapanie. No nie chcę tego.
O, to Steve, rybak. Bez nogi. Jest zielony jak żaba. Zniknął rok temu. Co to za miejsce? O, obudził się. Wow.
Dobra.
Z moim lisem jest jakiś problem.
Bierzemy tego Skubiego.
Nuggets.
Dobra, jedna ruda jest za tobą, więc ona botem nie jest.
Proszę mnie tutaj latać.
Dobra, mamy teraz tylko 10 minut, żeby to zrobić.
Tak.
Tak. Trochę się otwiera. Tam zapewne Się w drugim
Miś.
O, tu jest druga ruda, okej.
Okej, dobra, nie, my tu przyszliśmy, my tu przyszliśmy.
Trochę mi ścina. W ogóle nie zwracajcie na to uwagi.
Okej, deskę mamy, cześć niebieski. Druga ruda chyba jest ten, wiesz? Nie wiem. Mamy deski, dobra, więcej desek nie potrzebujemy.
Ile ten duży prezent kosztuje?
Nie wiem, gdzie jest bekon.
No, to może ten duży prezent kupimy sobie w następnym odcinku.
Też nie. Też nie. Tutaj!
I zobaczymy, czy coś fajnego mi wydropi.
Jak zejść na dół?
Ja bym chciał banana, ale to jest nierealne.
Chyba myśmy to widzieli, pa, pa, pa. Aha. Nie.
To jest po prostu nierealne.
Dobra, to może ty się tak pilnuj, bo na razie nie mamy nic.
Siema.
Ja nic nie mam, nic nie mam, Ola.
Dobra. Zielony klucz gdzieś musimy dostać.
Ale mi ścina.
Niebieski, fioletowy jest na dole, fioletowy jest na dole.
No. A ty masz jakikolwiek?
Nie, nie mam nic.
O, ktoś...
Ale tu się schodzi na dół.
No ja wiem, że tu się schodzi na dół.
Nie wiem, to może...
A, nie ma fioletowych.
Okej,
Może to... Nie no, za
O, zrobili deskę, zrobili deskę.
O Boże, gościu!
kanapkę ci na pewno nie mam, jak ja mam tego
Co jest?
Przepchnął mnie, przepchnął.
dużo nawet.
Dobra, ja sobie pójdę naokoło, ja sobie pójdę naokoło, nie ma problemu. Bo ja chcę iść na dół, ja chcę iść na dół, na dole jest fioletowy klucz, którego potrzebujemy.
Nie no, no to tak...
Nie mogę wejść w tą pułapkę w ogóle.
To może lepiej nie.
Nie dość, że jakaś baba ostatnio mi wszystkie rzeczy ukradła,
Gdzie się na dół, gdzie się na dół?
Tu się, o, tu się na dół.
to jeszcze ta baba chce za kanapkę dwa ultra rare'y.
Się na dół.
To nie umiem mówić, nieważne.
Pokoje tu są, które możesz pootwierać.
Ale czerwony pokój. Gdzie? No to...
No.
Nie, czerwony już jest otwarty, czerwony otwarty. Na samym, samym dole. Na samym, samym dole.
Jezus. O, otworzyli w końcu. O, beczunia jest.
Cześć, bekoniunia. Ale jej powiedziała mnie, dobra.
Okej, i co dalej? Jakby w sensie nie wiem, co dalej.
Daj mi tego psa. Słuchaj, ja mam fioletowy klucz. Ja idę z fioletowym kluczem na górę. Był safe. Tu się niedaleko.
Przepraszam, bo mnie trochę wywaliło.
Otworzę safe i otworzę, będę miała tam tego, no, do strzelania tego czegoś. <laughs> Nie pamiętam nazwy, dobra.
Tego czegoś, do tamtego czegoś, z tamtym tym czymś.
Dobra, mam czerwony przycisk, mam czerwony przycisk. Czerwony przycisk. Zakładam, że gdzieś na dole. Ona sobie stoi w miejscu po prostu. Ona nie gra, ona nie gra.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, na dół, siup. I gdzie czerwony?
O, mam kartę czerwoną, Ola.
Co jest?
Dobra, dobra, fajnie.
Nieważne. Dobra.
Idę na to.
Ktoś tu ma dragona.
Gdzie czerwony przycisk mogę dać? O, może tu?
Okej. Tu kartę mam, kartę.
Bekoniara. Jaką kartę? Ja muszę kartę?
No. O, no i super.
Może z tym babsztylem się wymienię.
I co? Dostaniemy coś? Klucz! Klucz jest szary. Bierz go.
Masz? Gdzie?
Tylko weź. Za tym jest.
A tu jest.
O kurde,
<laughs>
Dobra, mam. No, a gdzie jest wyjście główne?
ło, co, ło, panie.
Może łopatę potrzebujemy.
Mat.
Do kopaliska bedo.
Dobra.
No ja jestem...
Gdzie jest wyjście?
Tu musimy. Dobra.
Ja u siebie w ekwipunku mam Bida Edition.
Nie wiem, nie wiem. Tu jest to. Nie wiem, gdzie bekon. Gdzie się...
Bida Edition u mnie jest w ekwipunku.
Jest to jakaś serwerowa.
Tu
W ekwipunku.
Tu coś leży. Lewej.
zdobyłem kartę.
W plecaku różowym.
Nie wiem, czy ktoś już tego nie użył, Ola.
A, możliwe.
A tu jest jeszcze pomarańczowy klucz, patrz, widzisz?
Piękny różowy plecak.
Gdzie? Dobra.
Tu jest potrzebny.
Fioletowy.
Piękny różowy plecak.
Fioletowy.
Piękniutki. Po prostu on jest tak piękny, że ja nie wiem.
Bekoniara jest na górze. Idę na górę, może na górze jest gdzieś srebrny do użycia.
Srebrny? Nie wiem. Ta chodzi tutaj ze światłem.
Za 3 dni on się kończy. No mama, nie ruszaj ze mnie.
A co było w sejfie w ogóle?
W sejfie był przycisk,
O, tu jest zielony, gaśnica jakaś.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie bekoniara.
Ona ma buty Adidasa.
No.
I bluzkę też. A
No.
Gdzie jest wyjście, kurde, Ola?
mordę ma skrzywioną.
Nie wiem. <laughs> Może je trzeba odkopać, może to jest wyjście, co?
Może dwie cytryny zjadła, może dwie lemoniady
Tak lawą.
Nie wiem.
wypiła od tej
Tu jest niebieski kluczyk,
lisicz.
Na razie goni mnie bekoniara.
Nie umiem czytać.
Czekaj, dobra.
Tak.
Lisiczki. O.
Jest zejście na dół. Boże, mamy
I
A tu jest,
przycisk!
teraz może ma taki krzywy ryj trochę.
o, już ktoś odkopał.
Tak? I co wyjście jest?
A teraz ma wkurwi... Co? Nieważne.
Tak, otworzyłem.
O, dobra, to ja idę sobie.
Tak, drzwi są otwarte. A ona teraz siedzi i kampi na tym.
Ty, parówki.
Serio?
Tak.
A widzę. <laughs>
Parówki za $9, a tu mam lemoniady od tej lisiczki za $5.
Dobra, ja mam jakoś obciąć. Tu jest zejście na dół do was.
A ona kolegów wypuszcza.
Nie!
Co?
Ona wypuściła ich, tak.
Ale mam dużo kasy.
Dobra.
444, a potrzebuję 499.
Dobra, cwaniara, taka jesteś?
Dobra, wskakuję, wskakujemy na tunel.
Ja otworzyłem... Znaczy
Bajo.
Jej, dobra.
otworzyłem.
<laughs> Udało się, dobra.
Weźmy ten tunel. O kurcie.
Jak to się mówi?
Udało się.
Takie ciężkie, nie było takie ciężkie.
Nie, nie było takie ciężkie.
Kupiłem jajko z koroną i
Panie Krystianie,
wypadło mi
No.
czemu się nie odzywasz?
coś takiego.
Bo zastanawiam się,
Chyba coś takiego.
Przestań się zastanawiać.
kto będzie
Taka puma.
No nie, no nie ja.
bekonem. Na pewno nie ja, bo ja crouchuję. Też nie ty. O. Dobrze. Więc wydaje mi się, że to będzie któryś z tych nubków.
Spokojnie.
Dobra,
Pokażemy jak się.
Nubków.
weźmy to.
Nubków, dupków. O.
Dobra, pokażemy im, jak się gra.
Co te jajo będzie chciało.
Gdzie są te szejtany?
Są dwie rude, są dwie rude.
O.
Ruda
To idę w
Unicorn
tańczy jak szalona.
czapce. Pierwsza.
obniżyła cenę parówek, hot doga.
Piszczy i piczy, to jest ona.
Won mi stąd, co wy tu robi ta w ogóle? Dobra, ja muszę ręczo, ręczo.
Dalej, co chcesz? Jaju.
Dobra, zrobiłem ręczo, ręczo.
Jaju, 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 jaju.
Jeden gościu miał klucz od kuchni, ale... O, dobra, odblokował nawet.
Dobra, widzimy się w następnym odcinku i zobaczymy, co mi wydropi z tego jaja.
A tu jest zielony, Ola. Na szafce.
Koniory?
Nie jest.